Witam Państwa bardzo serdecznie na obchodach jubileuszu 600-lecia wsi Małochwiej.
Przy czym niektóre nazwiska mogą brzmieć trochę dziwnie.
Od razu panu profesorowi odpowiem, dlaczego Matysiaków mogło nie być. Przypadkowo spotkałem, że Matysiak z Pilaszkowic ożenił się właśnie w Małochwieju.
Organizacje, które działały we wsi, najczęściej były powiązane politycznie, mówiąc tak ogólnie. Jeśli chodzi o aktywność na tej płaszczyźnie politycznej w przypadku Małochwieja, na pewno trzeba wymienić ruch ludowy.
Ułatwił mi zadanie, prawie że mnie wyręczył, więc ja się skupię na innych rzeczach, może też trochę ciekawych. Szanowni Państwo, z okazji obchodów 600-lecia Małochwieja pragnę przypomnieć i przybliżyć grono działaczy wywodzących się z tej wsi, a żywo związanych z ideą Uniwersytetów Ludowych.
Roku. Od 2 lat ja mam przyjemność kierować naszą szkołą. Chciałbym i będę się starał dorównać moim poprzednikom.
Serdecznie podziękować prelegentom za przekazanie nam cennych informacji, nam, mieszkańcom. Państwu podziękować za udział w tej konferencji. To nasze spotkanie jeszcze się nie kończy. Chciałam tylko, już podziękowałam, ale zaprosić Państwa do udziału w Małochwiejskim Jarmarku w dniu jutrzejszym. Będą atrakcje, będą wystawy, prezentacje, część artystyczna przygotowana przez mieszkańców i nie tylko. Będzie się działo dużo. Nasze panie z Małochwieja Dużego i z Małochwieja Małego dzisiaj się wykazują kulinarnie, co słychać, czuć, prawda? Więc będzie poczęstunek jutro. Oczywiście nieodpłatny. Nie będę zdradzać, co będzie, bo nie przyjdziecie, a tak nie wiadomo. Teraz będą atrakcje dla dzieci, czyli dmuchana zjeżdżalnia duża, dmuchany plac zabaw dla dzieci, lody nieodpłatne, wata cukrowa, co tylko, po prostu wszystko to będzie na 600-lecie, bo 600 lat obchodzi się tylko jeden raz, prawda?
Dlatego też zapraszam Państwa teraz na słodki poczęstunek przygotowany przez naszych mieszkańców. Nasze panie upiekły pyszne ciasto, kawa, herbata zaraz będzie i wymienić informacje, poglądy można będzie pijąc kawę i rozmawiając z sąsiadką. Dziękuję bardzo. Proszę o przekazanie pani.